Witajcie! Kolejny film z cyklu rozwałek. Taki oto pacjent przywieziony około miesiąca temu z Gniewu. Jest to drukarka laserowa ze skanerem, urządzenie wielofunkcyjne typu Xerox. Tutaj u góry znajduje się skaner. Tutaj wkłada się papier, a tu wychodzi wydruk. Muszę zacząć od znalezienia wkrętów. Tutaj znajdują się takie małe. Tutaj był zasilacz, ale niestety został wycięty prawdopodobnie przez złomiarzy, którzy myśleli, że tutaj będzie miedź, ale w tego typu urządzeniach stosowane są zasilacze impulsowe, które zawierają niewiele metali. Teraz muszę znaleźć sposób, jak rozebrać obudowę. O, tutaj są wkręty i trzeba je odkręcić śrubokrętem krzyżakowym. Używam narzędzi ręcznych. Nie chciałoby się szukać wkrętarki z końcówkami do tych wkrętów. Tak więc trochę czasu zajmie rozbiórka tego dosyć dużego, ciężkiego kloca, no ale cóż, to nadaje się tylko dlatego, ponieważ, tak jak wspominałem wcześniej, zostało ono wykastrowane. O, coś tu jeszcze trzyma. Dobra, odkręcę kolejne wkręty. Mam nadzieję, że jak je wykręcę, to kolejna część pójdzie z tamtych. O, taka blacha. Dobra. Aha. Tutaj znajduje się elektronika. Muszę wypiąć przewody, aby to uwolnić.
Trzeba wyrwać wtyczki. O, to jest elektronika. To jest akurat płytka klasy C. I tutaj na niej znajduje się generator wysokiego napięcia, który ładuje elementy wysokim napięciem stałym, aby toner mógł się później zostać wprasowany do papieru. To sobie już odkładam na bok. Tutaj jest płytka sterująca, tu jest główny mikroprocesor sterujący, tu jeszcze jest pamięć, tu jest gniazdo USB, które podłączone jest do komputera. Tutaj taki kawałek blachy stalowej. Na bok. I teraz trzeba jakoś znaleźć sposób na zdemontowanie obudowy. Sięgnąłem po taki dosyć duży śrubokręt płaski. Spróbuję te boczki zdemontować. To może teraz ten krzyżakowy śrubokręt i spróbuję. O. Żeby tego nie uszkodzić, ponieważ plastik mi się przyda. A złomiarze zwyczajnie go wyrzucają, ponieważ na nim nie można zarobić, a do niczego się nie przyda. O, to już jest pierwsza część obudowy. To odkładam na bok. To jest teraz przedni panel. Więcej plastiku niż metalu, no ale niestety tak jest z urządzeniami tego typu. O. Czekajcie. To trzeba, o. Kolejny boczek zdjęty. Ładny kawałek plastiku. I tutaj znajduje się całe stado wkrętów. Powinienem odłożyć do specjalnego pojemnika.
Teraz zdemontowałem moduł skanera. Tutaj znajduje się taki czytnik i lampa podświetlająca w postaci świetlówki. Teraz po zdemontowaniu tego tutaj są takie wkręty. Się znajdują. Muszę je odkręcić, aby dostać się do mechanizmów. To już jest zdjęte. Tu chyba, o, też ładny kawałek plasticzku. I teraz tutaj uwaga, promieniowanie laserowe. Nie patrzeć w wiązkę, ale ponieważ urządzenie nie działa, więc nie ma obawy o to, że laser uszkodzi wzrok. To ostrzeżenie jest ważne tylko podczas serwisu urządzenia. O, tutaj znajduje się wentylatorek, który chłodzi wnętrze urządzenia, ponieważ w środku znajduje się grzałka w bębnie, która jest odpowiedzialna za wprasowanie tonera do papieru. Czyli w skrócie działa to w ten sposób, że bęben czy tam inne elementy drukarki zostają naładowane wysokim napięciem stałym. Następnie wprowadzany jest toner i toner on po prostu przylega tylko do tych miejsc, na których nie został naświetlony laserem, ponieważ on powoduje zmianę ładunku na tych elementach i ten proszek zostaje przyklejony tylko do określonych miejsc, a następnie przetransferowany do papieru za pomocą ciepła. Dobra, to jest teraz tutaj kolejne wkręty. Troszkę śrubek tu jest wkrętów. Tu już jest taki mechanizm już taki całkiem solidny, nie to co w drukarkach atramentowych, w których znajduje się taka rama z niewielkiej ilości stali i to są takie silniczki i tam jest właśnie taki zespół drukujący. On znajduje się przy pojemnikach na tusze. Tak więc tutaj trochę części będzie z tego. Tu jest, o, czekaj. Aha, tu można wyjąć. Tu są takie kostki.
To jest właśnie tutaj taki jeden z mechanizmów tego urządzenia. To sobie wkładam na bok. Tu chyba będzie... Aha, czekajcie. To chyba jest mechanizm bębna, który omawiałem wcześniej. Odkładam na bok. A tutaj znajduje się zespół napędowy, czyli odpowiedzialny za przesuwanie bębna i papieru. Odwrócę to, żeby było lepiej widać. Trochę części będzie z tego. Czekajcie, o, tu jedna część, tu jest taki wałek. Tu są kolejne wałki. Tu jest jeszcze wentylator, tu jest temperatura pracy 180 stopni. Ponieważ w takiej temperaturze topi się toner. Kolejny kawałek, tu jest taki wałek, ale ciekawe, czy damy radę go wymontować. O, wałek wyciągnięty. To jest wałek do przesuwania papieru. Co tu jeszcze jest? A tu jest wentylator, który wcześniej wspomniałem. Tu jest mechanizm napędowy. Tutaj jest całe stado śrubek, wkrętów. To trzeba wykręcić. Na końcu zostaną tam tylko kawałki metalu i kawałki tworzywa sztucznego, koła zębate, wałki i inne takie mało wartościowe elementy. I powinny być jeszcze tutaj zamontowane w środku silniczki. Powinny być jeszcze zamontowane. Powinny być jeszcze zamontowane. To jest właśnie ten mechanizm. Koło zębate zdejmuję. Tu kolejne elementy.
Już chyba będzie silnik krokowy. O, już jest, dobra. Tak wygląda, tu są... Powinien być chyba jeszcze co najmniej jeden taki silniczek. Więc muszę uwolnić przewody. Czy nie? Nie, tutaj jest taka wtyczka, o, tak to wygląda. Wentylatorek. Na napięcie 24 V. Już jest uwolniony. Te kolejne wkręty. Wkręcam wszystko, bo wkrętów nie wyrzucam, mogą się przydać do różnych projektów. O, to jest właśnie ten cały plastikowy szkielet. Tutaj jeszcze są kolejne takie mechanizmy. O, tu coś jeszcze z tyłu jest, to trzeba odkręcić. To jest jakiś elektromagnes. Jakiś kolejny mechanizm. Kolejne kółka zębate. Czekajcie, co tu jeszcze jest. Aha. Dobra, to już mamy. Dużo roboty z tym, no ale niestety dużo części. Bo kiedyś oglądałem film rozbiórka kserokopiarki i rzeczywiście tam części było całkiem sporo, a nawet ja sam uczestniczyłem w demontażu takiego urządzenia, ale to było w 2014 roku. Dostałem takie urządzenie na złom, ale tam było w środku części różnistych. Niektóre po prostu się pozbyłem, ale i troszkę złomu rzecz jasna, bo ta rama była metalowa. O, tu są kolejne wkręty, tu jest jakiś zespół, tu jest jakaś płytka, tu są chyba jakieś diody narysowane, nie wiem do czego to tu jest, ale to sobie odkręcę. Jest płytka. Takie sprężynki. Teraz najgorzej będzie te przewody tutaj wydostać.
Te przewody trzeba będzie. Mógłbym je zwyczajnie podcinać, ale trochę szkoda by mi było, więc ja muszę znaleźć inny sposób, żeby je zdemontować. Są takie wtyczki. Przewodów też nie wyrzucam, one się mogą przydać. Można je jeszcze po prostu potraktować jako źródło dodatkowej kasy. Są skupy, co zbierają takie przewody po kilka złotych za kilogram, ale tego trzeba mieć naprawdę sporą ilość i czy to się opłaca? Jakby się tego miało na tony, owszem, to by się opłacało, ale tak w takiej małej ilości co tych przewodów zgromadziłem, to niestety tego nie ma sensu robić. Dobra, teraz tutaj jeszcze zostały takie wkręty. Tu jest kolejny jakiś zespół. Czekajcie, czy to się da odkręcić? Aha, tu są kolejne wkręty. Nie ma tutaj dużo metalu. Spodziewałem się, że będzie więcej, ale okazało się, że rama jest plastikowa. Jak już wspomniałem wcześniej, o, tu jest taki zespół. To sobie zostawię do demontażu na później. Jakiś kolejny przewód, tu jakaś kolejna wtyczka. O, tutaj jest kolejny kawałek metalu. Czy to się da zdemontować? Ale co to teraz jest za blacha? To jest ostre, to trzeba na to uważać. Czy uda mi się to zdemontować? Aha, tu jest jeszcze połączona z kawałkiem tworzywa sztucznego, to tego akurat nie będę wyrzucał. No wyłaź! Ta rama chyba będzie ona pocięta. Tutaj są ładne kawałki tworzywa sztucznego jeszcze w tym.
Trochę się zaweczę, żeby nie... Aha, tu jest wkręt. Okazało się, że trzeba będzie go odkręcić. O, tu jest właśnie to, co nie chciało za dobrze wyjść. Zostały tutaj jeszcze takie wałki. To też wezmę śrubokręt i to trochę w brutalny sposób usunę. O, tu jest wałek. Jeden. To są wałki do transportu papieru. O, kolejny wałek. Jakiś kawałek metalu jest. O, takie coś jest. Tu są jeszcze takie blaszki. Dobra, to sobie zostawię na później. To są części, które pozyskałem. Podsumowanie. Tutaj takie o różne części z tego dało. To tyle, jeśli chodzi o ten film. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapki w górę, komentarze mile widziane.